A skoro mowa o szarlatanach, to pogadajmy o wielkim biznesie altmedu i w ogóle pseudonauki. Naciąganie naiwnych lub zdesperowanych ludzi na te wszystkie ukryte terapie, podejrzane suple i wyroby lecznicze jest nie tylko drogie, ale może też zrobić krzywdę. Wspomniani bracia Rodzeń na przykład proponują w swoich filmach leczenie depresji dietą ketogeniczną zamiast terapii. A są też w takich szurskich środowiskach o wiele gorsze rzeczy, takie jak zniechęcanie do chemioterapii, a zamiast niej leczenie raka poprzez wlewanie sobie kawy do dupy. Do tego dodajmy domorosłych terapeutów, wróżki i kombo wróżkoterapeutów. Tych też jest sporo. Albo pseudolekarzy, którzy z chęcią zrobią ci biorezonans, zapiszą homeopatię albo postawią bańki i skasują 400 zł za wizytę. Ale za to wysłuchają cię i się zatroszczą, nie to co ci przebrzydli lekarze w przychodniach. Jakie koszty generują? Nie wiem, czy jest w ogóle możliwe oszacowanie i przeliczenie na złotówki kosztów, na które narażają nas wszystkich ci cyniczni, pazerni, odklejeni ludzie. Ale da się to oszacować w przypadku antyszczepionkowców. Na przykład w 2019 roku w USA, w hrabstwie Clark, co najmniej 72 osoby zachorowały na odrę. Łączne koszty leczenia i innych rzeczy wyniosły prawie 3,5 miliona dolarów, czyli ponad 47 tysięcy dolarów na osobę. I w tym przypadku wiadomo, że można było uniknąć tych wszystkich kosztów, gdyby więcej osób się zaszczepiło. Nie mówiąc o zdrowiu tych osób. Odra jest chorobą, którą niemal wyeliminowaliśmy dzięki szczepionkom. A dzięki antyszczepionkowcom możemy powitać ją znowu. Co z tym zrobić? Szczerze? Zero litości dla Altmedu i ludzi bredzących, że szczepionki dają autyzm.
Jakby Jan Rodzeń upadł i sobie głupi ryj rozwalił.
Nie zapraszać, nie publikować, nie rozmawiać z nimi ani o nich, a jeśli już, to tylko po to, żeby szydzić, a nie pokazywać ich jako symetryczną alternatywę dla prawdziwych ekspertów, lekarzy czy naukowców. Dlaczego? Świetnie wytłumaczył to jakiś czas temu Orestes Kowalski. Serio, nie bawiłbym się tu w podatki i żadne inne półśrodki. Nie pobiera się podatków od oszustów. Są na nich inne sposoby. Za ostro? Nie sądzę. Ale jeśli się ze mną nie zgadzasz, to chętnie dowiem się, co o tym myślisz. Tylko kulturalnie, tak?